Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku zaprowadzę Was na instancję Smoka Garthmoga oraz wytłumaczę mniej więcej, na czym ona polega, na co zwrócić uwagę. Jest to najlepsza miejscówka moim zdaniem do czterdziestego poziomu. Tam można złapać niezłe rary. Wypadają takie lepsze synergetyki na wyższe poziomy, także możecie się ubrać od razu. No i ten exp leci, trochę golda przy okazji. Szansa na epika również jest duża. Ostatnio jeden spadł na Kadarinie. Także zaczynamy. Jeżeli jeszcze nie masz tego suba, to wiesz, co należy zrobić. Nasza podróż rozpocznie się tutaj od karczmy Laril. Kierujemy się tutaj w górę. Instancja dla takich no trzydzieści plus, z tym, że jeżeli zaczniecie fabułę robić po kolei te wszystkie zadania dostępne, wbijecie i tak trzydziesty drugi. Do tego momentu powiedzmy mniej więcej będziecie się nadawać. A to taka zasada jest, wiadomo, że im większy damage, tym, tym instancja będzie szybsza, przyjemniejsza. Rycerz, no druid to tego trzydziestego właśnie, trzydzieści dwa, to bez problemu. Debufferzy chyba to samo. Jeżeli chodzi o punkty życia, ja bym tu polecił mieć już jeden K H P, dziewięćset minimum, dziewięćset minimum, ponieważ jeżeli nie będziecie posiadali resów, to jesteście na dwie takie grupówki, a ta instancja cechuje się tym, że jeżeli padniecie, no to tutaj wasze narodziny są w Trentis. Także to jest kawał, kawał drogi po prostu, żeby trafić z powrotem do tej miejscówki. I tutaj widzowie będzie was łapać na, tym, na tych waszych levelach dużo, dużo przeciwników. Także tu trzeba się przedostać, tak? Z tym, że jeżeli nie lecicie na pałę, mm, przeciwnicy są tak usytuowani, że można je ominąć. Ja tu postaram się jakoś tak wam to pokazać. Mm, musicie uważać na takie krzyżyki, bo widzę, że one mi się nie pojawiają, ponieważ mam za wysoki poziom. Ale słuchajcie, jeżeli tutaj macie przeciwnika, jeżeli on was miałby zaatakować, to wokół tego wskaźnika pojawią się takie pomarańczowe krzyżyki. Jeżeli te pomarańczowe krzyżyki się pojawią i klikniecie na mapkę, to przeciwnik was zaatakuje. Trochę takie masło maślane tutaj wam serwuję, ale tak jest, tak jest. I, i to bardzo ułatwia właśnie prze, przemykanie między tymi grupkami różnymi, żeby po prostu nie zostać zaatakowanym, tak? Oj, zabłądziłem trochę. Wszedłem na czuja. Ogólnie instancja względem starszej wersji gierki się nie zmieniła za bardzo. Tylko ten początkowy etap od tej wieży to troszkę namieszało i faktycznie ludzie tam niekiedy mają problem.
Także jeżeli jest tyle grupek jak teraz, to, to, to mówię, no musicie tutaj, wiecie, kursorem myszki sprawdzać, czy pojawia się pomarańczowy przycisk. Jeżeli pomarańczowy przycisk się pojawia, to znaczy, że grupka was zaatakuje. Więc musicie tak tutaj, wiecie, wyśrodkować między tymi dwoma grupkami, aby, aby was nie zaatakowało, tak? Niepotrzebnie. No chyba że tam chcecie, no to trochę to jest wiadomo, więcej punktów doświadczenia. Dobra. I tu na początek ważna informacja, wchodzimy na instancję. Jak widzicie, jest dużo, dużo przeciwników, tak? No i teraz tak, jeżeli macie niski poziom, yy, dobieracie się w pary i, i czyścicie wspólnie, tak? Razem takie trójki. Jeżeli macie wyższy poziom, to wiadomo, yy, każdy sam. No i dzięki temu jest pięć osób w drużynie, pięć drużyn, trzy, zależy tak jakie poziomy tam posiadacie. Kilkukrotnie zmniejsza wam się czas wybijania tej instancji i tak naprawdę taka insta, no to to jest chwila, moment, tak? Pięć osób szybciutko wyczyści drogę tutaj do tego bossa i tak naprawdę można jednego za drugim sobie czaskać tego smoka. Zawołam was, jak, jak wyczyszczę tą drogę. A i to jest jeszcze ważna tutaj taka uwaga. Na tej instancji są jakby dwa miejsca odpoczynku, także też taka miejscówka, gdzie po prostu nie stracicie dużo miksturek, tak? Miksturki są w cenie, lepiej je tam trzymać na jakieś inne okazje. Ta, także tutaj spokojnie z tymi zasobami podstawowymi, jakie macie, no to dacie radę. Wyczyszczę drogę i was zawołam. Ok, droga wyczyszczona. Pokażę wam tutaj jak najszybciej się dostać do tego bossa. Jeżeli chodzi tutaj o te inne tu jakieś rozgałęzienia, słuchajcie, tu w niektórych miejscach są jakby takie mini trzępy. Z nich mogą wypaść synergetyki, ale ogólnie tam mam na przykład mamy smoczego kapłana. Ogólnie odradzam wam tracić czas na czyszczenie jakby tej drogi do nich, bo po prostu lepiej ponownie zrobić smoka, tak? Nową instancję. I teraz tak, tutaj macie odpoczynek, pierwsze miejsce, tak? I teraz tak, jeżeli dochodzicie do tego miejsca, to, to już sobie wybieracie, czy idziecie, idziecie tędy, czy idziecie tędy. Zależy po prostu ile jest grupek. Tam, gdzie jest mniej, no to tą drogę wybieracie. I teraz słuchajcie, w każdej drużynie powinien znaleźć się druid, bo będziecie mieć duże problemy. Bez druida na niskich poziomach praktycznie no nie jesteście w stanie zrobić tej instancji. A to dlatego, że już tu na początku, przed bossem, czeka was taka silna grupka. Mamy tutaj dwóch szkieletów i mamy dwa smocze szpony. I, i tu polega na tym, że druid w pierwszej rundzie koruje, koruje te pieski, te smocze szpony. W jednej rundzie drugiego, w drugiej rundzie drugiego. One potrafią wyrządzić tam niemałą szkodę, więc to jest ważne, aby druid łapał w te korki. I tu jeszcze ważna uwaga dla druida. Jeżeli tutaj chcecie biegać tą instancję, wasz korzeń powinien trwać trzy rundy. Jeżeli będzie trwał dwie rundy, wam mana bardzo szybko się tutaj skończy, no i nie będziecie w stanie w ogóle ratować swojej drużyny, tak? Druidować. Także korek na trzy rundy to jest, no musi, musi być, tak? Jeżeli nastawiacie się na tą instancję, Jeżeli chodzi o resztę, to tutaj już sobie tam debufferzy debufują, damagerzy atakują i atakują tutaj od szkieletów tych małych, tak? Od tych pomocników po prostu. Gdy pomocnicy zginą, można zabrać się za te pieski. Tutaj jeszcze zawsze są takie dwie grupki, niekiedy trzy, niekiedy jedna, zależy jak, jak tam zrespi. Dobrze, i tutaj macie drugi odpoczynek. Po tej grupce tutaj, tej czwórce, tak, możecie sobie jeszcze wypocząć. I tak, i, i zaczynamy. I w pierwszej rundzie druid, i to w sumie już zależy. Zależy jak, jak, jak mu się tam to podoba. Koruję, koruję sobie te, te pieski, tak? Wiadomo, tam dwa korki, ja nie zdążyłem. Drewniane ręce. I on, i on musi, on musi skorować pieska jednego w jednej rundzie. W następnej rundzie skorować drugiego pieska. Reszta, cała drużyna skupia się na tym bossie. I, i go tam osłabiacie i atakujecie. No robicie wszystko, co tylko można, tak? Żeby jak najszybciej go unicestwić, bo ponieważ on tutaj no, sieje zamęt. Także druid tutaj koruje pieska. W drugiej rundzie drugiego. Jeżeli chodzi o def, widzowie, ja tu polecam jeden trzy jeden. Ewentualnie możecie sobie dołożyć tutaj kropkę z bliska. dwa trzy jeden. Główną strefą ataku, jak widzicie, jest tutaj atak dystansowy. Jeżeli, jeżeli się zdeficie na ten dystans tutaj, no to wasze szanse na przeżycie wzrastają mocno. Chociaż pierwsza runda i tak to będzie kluczowa, czy druid właśnie będzie w stanie złapać te pieski, tak? No jeśli nie, no to praktycznie duża szansa na to, że ktoś zginie. Smok nie ma dużo punktów życia. Nie ma też jakichś tam naprawdę wielkich resów. Jeżeli też chodzi o debufferów, bardzo, bardzo ważne moim zdaniem na każdym bossie jest zatrucie, tak, przeciwnika jak najszybciej. Jak najszybciej możecie zatruć, ponieważ to, to zwiększy też przeżywalność waszej drużyny. No jak mo- możecie zobaczyć, tu jakiś synergetyk, tak, spadł prawdopodobnie na dwudziesty poziom. I teraz tak, jeżeli robicie sobie farmę tego bossa, nie wychodzicie tutaj tędy, tak, bo idąc tutaj do, do przodu, wasza drużyna wyjdzie tam w jakichś jaskiniach, no to byłoby bez sensu teraz wracać z powrotem, tak, tą samą drogą. Robicie tutaj cofkę, cofacie się tutaj z powrotem, tą samą drogą, jaką tutaj przyszliście. Sobie skoczymy, nie ma co przedłużać. I tu wchodzicie ponownie do niej i nie klikacie tej starej instancji, tak, bo wybieracie nową. Klikacie nową i macie nowego bossa, nowa droga, tak? Szansa na, na kolejne dropy, więcej punktów doświadczenia. I, i takim sposobem ja, ja tutaj wbiłem czterdziesty poziom. Bardzo, bardzo przyjemnie mi się tu grało, spędzało czas. Myślę, że naprawdę taka instancja do tego czterdziestego poziomu powinna tam jakby spełnić wasze oczekiwania. No wiem, że nie-, niektórym może to się nie podobać, bo to jest powiedzmy tam wbijanie tych ośmiu poziomów, tak, na jednej instancji. Ale słuchajcie, to jest urok tej gierki. To wszystko polega na grindowaniu. Ale jeżeli chodzi o ceny, ceny przedmiotów, no tutaj właśnie ten smoczy gnat wcześniej wspomniany, on jest bardzo tutaj jakby poszukiwany przez profesje magiczne, dużo platyny można z niego dostać, więc moim zdaniem warto tutaj sobie przysiedzieć. Od czterdziestego poziomu wiadomo, to już tam inne instancje, już tutaj raczej nie wrócicie, chyba że w mniejszym gronie. To też słuchajcie i macie wyższy poziom, jest też tutaj opcja biegania właśnie w dwie osoby, w trzy, a to zazwyczaj druid musi i tak być w tej drużynie. W tym odcinku to by było na tyle. Tego typu omówień instancji pewnie będzie więcej, ponieważ tutaj część z Was jest nowa. Często, często pytacie, jak dojść do którejś instancji, jak zdobyć wejściówkę, także ja tutaj jakby też skupię się na tym temacie. Jeżeli tam byście mieli jeszcze jakieś pytania, w komentarzu pytajcie, ja postaram się tam szybko odpowiedzieć. Dzięki za obecność i do zobaczenia. Cześć.